Cześć, Piotrek, Ride Snowboards Polska. Dzisiaj słów kilka o najnowszej konstrukcji Ride'a w kolekcji desek, o modelu Deep Fake. Deep Fake został stworzony przez konstruktorów Ride'a w zamyśle, mając takie pięknie, ładnie brzmiące angielskie słowa High Performing Board, All Mountain Freeride. Jest to bardzo wszechstronny model, który jednocześnie oferuje bardzo wiele zaawansowanych cech konstrukcyjnych, które przekładają się na jakość jazdy tej deski. Pierwszą, najważniejszą zmianą wprowadzoną w Deep Fake'u jest zastosowanie tak zwanej konstrukcji Metal Slime Walls. Są to klasyczne poliuretanowe ściany boczne, które stosowane są we wszystkich deskach Ride'a, które mają za zadanie dobrze przenosić energię, a jednocześnie wybierać energię pow- drgania powstające na krawędziach. Natomiast do tego klasycznego slime wallu dołożono dodatkowo metalową warstwę, która powoduje, że w czasie wejścia tej deski na krawędź, krawędź bardzo, bardzo mocno i bardzo agresywnie trzyma tą deskę w skręcie. Dzięki temu masz wrażenie, jakby w czasie jazdy właściwie nie było problemu z tym, żeby ta deska uciekała z krawędzi. Dodatkowo konstrukcja profilu oparta na e, hybrydowej konstrukcji, czyli mamy długi, długi rocker na nosie i pod wiązaniami aż do taila deski mamy bardzo głęboki camber, który daje olbrzymią dawkę popu, olbrzymią dawkę kontroli i olbrzymią dawkę tego, czego właśnie zaawansowani riderzy potrzebują w czasie technicznej jazdy. Oczywiście znajdziemy tutaj e, technologię Carbon Array pięć, czyli poprzecznie ułożone paski karbonu. E, pięć pasków jest na każdą stronę, zarówno pod przednią, jak i tylną nogą. Daje to bardzo dobrze zsynchronizowany flex poprzeczny deski. Dzięki temu deska świetnie i stabilnie zachowuje się w czasie skrętu. Jednocześnie e, wspomniany camber z rockerem, który pozwala łatwo wyprowadzić tą deskę też z miękkiego śniegu. Ta deska znakomicie zachowuje się również poza trasą, właśnie w miękkich, takich powderowych warunkach. Całość połączenia jest wszechstronnym, uniwersalnym modelem, który dedykowany jest dla osób, które szukają właśnie bardzo wysokiego performance'u, jeśli chodzi o to, co deska daje, w jaki sposób deska reaguje na przekazywaną energię, szybkie zmiany krawędzi, ale jednocześnie bardzo stabilną jazdę na krawędzi właśnie podczas na przykład technicznego carvingu. Deep Fake to oczywiście zaawansowany ślizg rejsowy, bardzo twardy, wymagający dużo smarowania, ale też bardzo szybki.
Znajdziemy tutaj również zaawansowane, wzmocnione włókno szklane, które ma za zadanie z jednej strony tłumić drgania powstające na desce, ale nadać też desce dużo stabilności podczas agresywnej jazdy. Dla kogo jest Deep Fake? Deep Fake jest według konstruktorów Ride'a dla osób, które szukają deski, która w każdych warunkach, zarówno na trasie, przygotowanych warunkach, jak i poza trasą, będzie dawała Tobie duże poczucie kontroli, będzie pozwalała Tobie na wszechstronną jazdę. Zarówno skakanie na tej desce jest bardzo pozytywne z uwagi na pop, który wynika z camberu, jak i ta techniczna jazda z uwagi na konstrukcję, szczególnie Metal Slime Wall. To jest coś, co warto, żebyście przetestowali. Mamy deski Deep Fake na naszym punkcie testowym i bardzo serdecznie Was zapraszamy, żebyście przyjechali do nas i przetestowali tą deskę.